Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek z mojej serii Zagrajmy w Sword and Sandals 3 Solo Ultratus. W poprzednim odcinku kilka nowości zdecydowanie się zdarzyło. Pokonaliśmy bossa, jak dobrze pamiętam, którym był... Akurat już nie pamiętam, o ten tutaj. Roślinny zamszony. A ponadto zdobyliśmy nową zbroję, która dodała nam może nawet 100 życia, z 50 pancerza. Tutaj też naramienniki zmieniliśmy. 100 pancerza więcej, więc bardzo dobrze. Niestety broni nadal nie można było zmienić, nawet na podobną jednoręczną, trochę słabszą, aby tutaj 400 czy 450 potencjału wzrosło z tarczy. Nie wiem, co ja tu zrobiłem, tą tarczę Nie, tą kupiłem chyba. Tak, 360. No i walczymy, walczymy. Zobaczymy, jak to się zmieniło właściwie. O 200 więcej, bardzo dobrze. A i życia o 100, czyli w sumie 300. Więc jesteśmy bardziej mocni. No i patrzcie, zestaw taki sam butów nagolennic. Tak, chyba. Chociaż one powinny być niżej na łydce, no ale nic. Oraz zbroi, tak. I hełm też się wpasował, więc też można uznać go za kompletny. No i przeciwnik dosyć silny, ale nie poradzi sobie ze mną. No, nie ma godnych mnie przeciwników, z wyjątkiem bossów. Nieskuteczny atak, teraz trzeba się mocniej zamachnąć. Uuu, ale się zamachnął. No nieźle, nieźle. Nie spodziewałem się tego, że Whirlwind wejdzie. No ale widzicie, mam tam chyba 2 czy 4 punkty w sumie z przedmiotami. I często się trafia. O, kolejny! Aż tak często? Runda po rundzie. Niemożliwe. A przez kilka odcinków wcale się nie zdarzał. To mnie zaskakuje.
No ale teraz się na pewno nie zdarzy. Jestem co do tego przekonany. Może nie w 100%, ale tak 99,99. Na bossach też się to zdarza, jakby się uzbierało 20 punktów, to non-stop praktycznie. W każdej dłuższej walce byście mieli. 450 to ja już mam 700, tak? 600 czy 700? 600 tylko, no nic. Później będą takie po 1500 nawet. Pięknie wchodzi. Skrzydeł mi się niestety nie udało zdobyć, ponieważ się przelosowały, ale miejmy nadzieję, że niedługo się uda. Zbroja za 600, hełm, tarcza. Gdzie on tyle pancerza uzbierał, nie wiem. Co to, regeneracja? Niestety tu mi nie wyświetla, nie chcę klikać. Ale to chyba jakaś regeneracja właśnie. Ciekawa by była tutaj umiejętność jak żelazna dziewica w Diablo 2, że odbija obrażenia na przeciwnika. Albo też taka, która pod wpływem ataku przeciwnika nam życie regeneruje. A może nie całkowicie, ale 50% to i tak by sporo dało. Dlaczego ja Gale'a nie używam, nie wiem. Ale był. Gale jest niezwykle taktyczny i takie umiejętności też będę defensywne używał. On jest też dosyć pokaźnych rozmiarów przeciwnik. Ale to na nic mu nie zda. No nieźle, nieźle. Ciekawa melodia. Nasze zwycięstwo! Nie, że mnie to dziwiło oczywiście. Ta 350 chyba. O, 146, no to słabo. Intelekt tu jest. Walking speed to też właśnie tak wygląda. Chociaż to raczej nie szybkość, a dystans jest zwiększany.
Przez tą właśnie umiejętność. To teraz tego mamy ciekawą ma zbroję. Ciekawe czy słaba. Nawet nie. No to teraz mkniemy do niego. No ramienniki nawet nie wyglądają na takie słabe. O, nie ma żadnych shinsów ani tinksów. Ani tinksy ma, ale bardzo podstawowe. No wejdź, że wszedł atak. Łuk miał, którym nic nie mógł zrobić. Ostatnio było przelosowanie, to też chyba nie będzie, ale sprawdzę po następnej może rundzie. O czym tu powiedzieć? Nie ma za bardzo takiego ciekawego tematu traktującego bezpośrednio o tej grze, o którym bym już wcześniej nie powiedział. 10. Niby mogłoby się wydawać, że mało mam kasy, ale jakbym wszystko sprzedał, to minimum pół miliona by było. Gale. 7 pancerza? 7, jak dobrze pamiętam. Łuk za 20. O, słabszy. Weszło, chcę powiedzieć. Ale to oczywiście wy wszyscy widzicie. Zaraz poziom ciekawe w co dam. Tu chyba 21 albo 24. Ta broń miała. O, 90, 39 poziom. No to niezła. A ciekawe czy dystansowa. Bardzo mnie to ciekawi, no. Przeciwnik przyzwoity. Czy on musi blisko mnie tu w danym zasięgu złapać, ale i tak nie używa jej, a tylko swoich czarów. Użył 90. Miotacz ognia. No już mi 1000 zbił. Bardzo ładnie. Ale ze mną wygrać jest naprawdę trudno, jeżeli nie jest się bossem.
10 bitew to te dwie plansze. I jeszcze jeden przeciwnik. No jakoś i tak mi się szybko ten Gale regeneruje. Dostał. Prawie. Pięknie. Wykorzystałem to. Dodatkowo odrobina szczęścia. No i są efekty. Jak widać. Ten wygląda naprawdę silnie i mocnie. Broń za 40. Jakieś kosmiczne elementy, ale nie. Jest po prostu słabe. 68 to nawet ciekawe obrażenia. Mogę go tu zepchnąć, tak mi się wydaje. Krzyczę go, a on mi prawie wsiadł na plecy. Ciekawa walka, jeszcze nic mu nie zrobiłem. No, ale jednym ciosem całe życie zeszło. To i tak bardzo dobrze. Czy dwóch przeciwników poziom, ale na nim się nie zatrzymamy. Nie wiem, ile standardowej obrony miata, ale nie mniej niż 70. A 300, ja myślałem, że ma 900 i tak patrzę, no niezły cios musiał wejść. Ale akurat nie. Siła, żeby zwiększyć obrażenia. Też z tej perspektywy, że nie mam lepszej broni. Obrażenia, ale nie kosztem życia ani obrony. No czyli ten Armorer to niezła umiejętność, mógłbym się bardziej zagłębić, co nadaje. Ale na razie widzimy całość lub przynajmniej połowę jej potencjału, charakterystyk. 600 ma, nie 555. Podwójna gitara za prawie 50. A to moja broń, ja patrzę, no to niezłą ma. Ale mi się z pancerzem pomyliło. Niezły bard. Z tych silniejszych.
On mi niewiele robi, a ja mu sporo. Weszło. No różne są, widzicie, rodzaje tych powerów. Tak samo się nazywają różnorodnie. Ale to dobrze. Im więcej, tym lepiej. Nie ma takiej schematyzacji. Trafiony, zatopiony. Pięknie dostał. No, tym go nie skończę. To dalej. A, Gale'em mogę zepchnąć, jak mi się uda. Ale widać, że twardo stoi na nogach. Ale jak widać, nie na długo. Pięknie. Prawie by wpadł. Teraz chyba się nabija ten wyrównający z bossem. Właściwie wyrównujący, tak powinienem powiedzieć. Ale czasami się zmieni. 500 magii może mnie nieźle atakować. Właśnie to robi Bardzik. O, to ja też to. Niestety nic nie zrobiło. To był jego błąd, że się przysunął. Ja już sobie z nim poradzę. Ciekawe ma nakrycie głowy, tak jak boss z dwójki drugi. Oraz chyba z jedynki również. No teraz widać, że także z trójki, więc to jest także punkt odniesienia. Ten laser od 40 do 100 może mieć. To ma akurat 40. Charyzma? Charyzma, dobrze. Ale immovable. To jest chyba z broni. Jeżeli się nie mylę. No i power weszło, Gale'em poprawię. Jednak ma sporo magii i może sobie mnie atakować. Sparowałem cios. Może na dystansie jestem bardziej odporny.
O, ładny power. Ciekawe, czy odrzut także się zwiększa, jeżeli obrażenia są większe. I tu jeszcze jeden przeciwnik miał być. Będzie od razu. Akurat słabe do 18. Ale podobnie mieli na 100, więc no, kilkukrotnie mogą się zwiększyć obrażenia broni. No chyba dziesięciokrotnie. Sobie wyobraźcie, że ta ma 100 bazowo, a tak do 1000. Sporo, jak jeszcze power wejdzie, to kilka tysięcy można uzyskać. On chyba nie będzie skory do mnie przyjść, więc ja muszę się nim zająć. Już jestem bardzo blisko. Teraz defensywa, chociaż na bronie dystansowe chyba to nie działa. Ale coś tam obroniłem. No to teraz niech będzie normal, ponieważ power coś nie wchodzi i poprawimy. Niestety, może Whirlwind wejdzie. Tyle nieskutecznych ataków, a jednak zwykły power. No dobra, patrzymy co nowego. 40, no za słaba. Tu również. Nawet na 50 bym się raczej nie zdecydował. Minimum 75. No. Tutaj coś takiego Shinsy. 40 do życia, ale jakie ceny tutaj są? Niesamowite. Magia również i inne wartości, no ale tu akurat nie ma. Tego też nie było, może tutaj coś się trafi. O, jednoręczna za 80, no ale 55. Słabe są na rektu, na 20 było 80 jeszcze siłą. Jakbym wiedział wcześniej, to zdecydowanie bym to nabył.
No widzicie. Niesamowite bronie na 24. No niżej to już nie ma prawa nic być. Tutaj najwięcej zyskujemy, ale teraz nie wiem, co się by musiało zdarzyć, żebym się zdecydował. Nawet tej bym teraz nie wybrał. 5 do siły, no tamta jednak lepsza. No nie, tutaj już lepszych zdecydowanie nie będzie. O, tutaj coś liczę, że mi się trafi. O, a 47. No to niestety, no ale super. 100 pancerza byśmy zyskali. Przynajmniej wiadomo, że coś jest. To mamy. No na 30 ciekawa tarcza. Na 26 również, 22 też, no ale szkoda, że nie mogę tego, 47 poziom. A ja mam dopiero 46, no w 20 to nie nabiję, nie ma mowy. Tutaj też nic nie będzie. Setka co prawda jest, ale dwuręczna. Jednoręka to do 30. A dwuręcznej lepszej mi się nie uda nabyć. 46, czyli jest jeszcze poziom i będziemy z nim walczyć. Prawdopodobnie w następnym odcinku, więc będzie pełen emocji oraz prób. Ponieważ prawie na pewno nie uda nam się za pierwszym razem go zwyciężyć. Ale oczywiście będę do tego dążył. Tymczasem myślę jednak, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!